Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Yokes, a dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a i nie bez powodu mam ubranego świątecznego skina, ponieważ w dzisiejszym odcinku będę mógł tylko grać przedmiotami z prezentów, które rzuca albo Święty Mikołaj, albo z prezentów, które znajdę pod choinkami, albo z prezentów, które znajdę na ziemi. Także zapraszam do oglądania. Na samym wstępie nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji i komentarza, aby być na bieżąco z moimi filmami i żeby mnie zmotywować do bieżącego dawania filmików. A teraz lecimy do giereczki na solo, dobra. I sorry za taką długą przerwę na tym kanale, ale nie miałem coś ochoty nagrywać, ale teraz właśnie wracam i będą się pojawiać filmiki bardzo regularnie. Także zapraszam do oglądania, dobra. Poleci, kurde, gdzie są choinki? To się, na choinki chyba będą, nie wiem w sumie tam gdzie. Polecimy na lepki lasek na początku, bo tam może się znajdować choinka, a jeśli nie, to polecę w inną miejscówkę. Dobra. Możecie również napisać, o, i z okazji za to, że wróciłem do nagrywania, możecie wygrać pakiet za 20 zł, który wyświetla Wam się właśnie teraz gdzieś na ekranie. Także myślę, że się opłaca i jedyne co trzeba zrobić, to subskrybować mój kanał i zostawić łapeczkę w górę i komentarz pod tym odcineczkiem, a będziecie brać udział w konkursie. Dobra, lecimy poszukać jakiejś choinki na lepkim lasku. Pyk. Dobra, lecimy, czy jest tu jakaś choinka. A jak nie, to wsiądę w samochód i będę szukał jakiejś. Dobra, pyk. Dobra, nie widzę na razie choinki. O, dobra, jest choinka. Ale tylko jedna skrzynka. Dobra, tutaj gościu jest. Pyk, pierwszy frag, gościu leży. No i w sumie mam tylko jeden karabin, więc bym poleciał sobie, pojechał na inną miejscówkę, żeby znaleźć albo jakiś prezent, albo świętego Mikołaja, albo jakąś kolejną choinkę, ponieważ nie oszukujmy się widzowie, ale z jedną bronią raczej gry nie wygram. Lecimy do sejfu, może w sejfie znajdę jakieś potki albo coś przydatnego, dobra. Albo ze skrzyneczki też może mi wyleci. Dobra, amunicja jak najbardziej się przyda. Wszystko się przyda tak naprawdę teraz. Potki jakieś. Dobra, pyk. Nie, dobra, tym nie mogę grać. Wszelkim leczeniem już tak. Dobra, muszę znaleźć ten prezencik, żeby nie było. Dobra, tu jest pompa.
Leci prezent? No świetnie. O dobra, big potka. Sobie ją wypiję od razu. A ty, widzu, możesz zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i komentarz na moim kanale i komentarz pod tym filmikiem. Dobra. Muszę pozbierać sobie więcej amunicji. A tutaj jest ten safe, czy to nie jest ta miejscówka? Tak, to jest, tutaj jest safe, dobra. To widziałem tego NPC-ta tutaj, którego bym musiał zabić. Gdzie on idzie? On poszedł. A, może prezencik? No jednak nie. Dobra, pyk. I niesiemy go do sejfu. To tu chyba jakiś chłop przyszedł. Dobra. Pyk. I nie mam kompletnie amunicji. Dobra, pyk. O, daj amunicję. To. Dobra, i teraz otwieramy sobie sejfik. Dobra, potka. Kurde. Dobra, trochę tego sobie wezmę. Coś tu jeszcze jest? Nie ma, dobra, to wychodzimy stąd już i idziemy szukać jakichś choinek albo prezencików, ponieważ z jednym karabinem będzie ciężko wygrać giereczkę. Tylko te prezenty chyba się jakoś często... O, specjalna skrzynka. No świetnie, że nic nie wypadło, co mogę wziąć. Tak, dobra, tu sobie wszystko pozamieniam. Jak na razie pozbieram sobie trochę materii. Dobra, ktoś do mnie strzelał, tam się znajduje ten. Dobra, dostał 21. Minus 60, dobra, krak. 20 na biało dostał, dobra. Ale to jest chyba jakiś aktor. I leży, dobra. Oby miał jakąś amunicję, bo ja w ogóle nie mam żadnej O, dobra, przyszedł z amunicją, idealnie. Dobra. I lecę dalej szukać prezencików. Ammo w sumie też się przyda. Ta broń jest dalej najlepsza. Dobra. Let's go. Leży. 3 fragi już mam zrobione. A używam tylko jednej broni. To nieźle. Dobra, zamiast tego wezmę to i tyle. I polecę tam zabrać lód. Tamtego ziomeczka. Trochę daleko mam chyba do strefy, no.
Dobra, wezmę jeszcze grzyby. I lecimy, może jakieś fragi zrobić, a może się uda tego winka zrobić. Może jakiś prezent znajdzie, widzę, bo tam. Dobra. Dostał za 19, nice. O kurde, chłop by mnie trafił. Widzę. Dobra. To by było... O, tu jest ten świąteczny. Dobra, nie trafisz mnie, gościu. Pyk i lecimy. Dobra, uciekamy od ziomeczka, bo tutaj coś... Dobra, pyk. No i co, gościu? Trzeba było do mnie nie strzelać. Gdzie tu się znajduje jeszcze jakaś choinka? To jest bardzo dobre pytanie. To pewnie na tych nazwanych miejscówkach będzie, na kamienistym kinie, ale tam już nic nie będzie pewnie na nim. Na tej choince, bo wszyscy już to pewnie zlutowali. Dobra. Może na zamarzniętych tiltedach, a może znajdziemy tego tutaj ziomeczka, który prezent by nam dał, tego, wiecie, tego tir, co tak jeździ zawsze. Dobra. Jak na razie nic nie ma, żadnych prezentów. Dobra, ale tam mamy gościa, widzowie, który nas znajduje. Dobra, ziomek, ja nic nie mam, weź. Dobra. Dobra, trzeba się wyhealować lekko. Bo chłop mnie kolaps... O, najda jeszcze rzuci, no świetnie. Dobra, GG widzowie. Miał pompę. No ale cóż. Nie udało się w tej gierce, także lecimy do kolejnej giereczki. I chyba zobaczę sobie gdzieś, gdzie są choinki. Dobra, tu gwiazdki bojowe i pyk.
Dobra, a jeżeli widzu ten odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji i komentarza na moim kanale. Będę Ci bardzo wdzięczny. Także teraz lecimy sobie do kolejnej giereczki. Zobaczyć, gdzie są te choinki. I pyk. Dobra, to jest aktualna mapa. Nie, to nie jest ta mapa. Ale wiem, że jedna się znajduje na lepkim lasku, więc chyba polecimy sobie znów na lepki lasek. Tyle. Dobra, to lecimy sobie na lepki lasek. Oczywiście jeszcze widzom wam przypominam o konkursie na 20 zł PaySafeCarda, że na ten pakiet to jest teraz w sklepie za 13,99, czy nie wiem ile on tam kosztuje. Jedyne co wystarczy zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale oraz napisać jakiś komentarz, a ja się z wami widzę komentuję. Dobra. Lepki lasek, trzeba tam polecieć, bo tam już jestem pewny, że się znajduje choinka. Pewnie tutaj też by się znajduje, albo wiem, tu też się znajduje chyba choinka, jeżeli dobrze pamiętam. Ostatnich giereczek. Gdzieś na tej miejscówce. Chyba na każdej większej miejscówce są te choinki, ale jeszcze nie jestem pewien. A jeśli widzu ten materiał Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, subskrypcji i komentarza na moim kanale, będę Ci bardzo wdzięczny. 10 łapeczek w górę i leci i od razu wstawiam kolejny film. O, widzicie widzowie, mówiłem, że tu jest choinka. Dobra, także lecimy. Jest ile skrzynek? Jedna skrzynka. O, dwie, dobra. Pyk. O, PM-ik, takie coś mi się podoba. I fioletowa pompa, widzę, nie no. No i idealnie. Dobra. I cyk, gościa na szybko eliminujemy i tyle. Krótko trzeba. Teraz z takim lutem nie możemy się wywalić za zero tak naprawdę. O, tam jeszcze chłop biegnie, to trzeba go tutaj... Dobra, dostał. Let's go, dostał bombę. To on myślał, że minął scope'a. Kurde, tu też już jest sposób w tym. Cześć, gdzie on jest? Na pewno go nie ma tutaj w pokoiku. Ale leczy się z fleszami, to na pewno będzie miał więcej HP ode mnie. Ja kulturalnie sobie stąd ucieknę. Tyle. Dobra. Na farmie maców i wrócę tam. Ale powiem wam widzowie, że teraz oddała choinka.
Dobra. Polecę sobie chyba na safe. Dobra, pyk i lecimy. Trzeba się trzymać z dala od typów, bo nie mam ani amunicji, ani matsów. Taka nieciekawa sprawa by była, widzowie, tylko. Tutaj mam bynajmniej rifty do zratowania. Tak naprawdę mam wszystko, dobra. Wezmę sobie zadanie na kogoś. O, tutaj są ammo boxy, idealnie. O, ammo jeszcze mi dały. Tam są mini potki. Normalnie wszystko jest. A gdzie jest ten cel? Tam gdzieś, dobra. Dobra, ja sobie potki wypiję. Muszę... W tym budynku jest chyba ten cel. Tak. Jak dobrze pamiętam, to tutaj się znajduje ten cel. A może jednak... O, jednak jest ten cel. No, tylko no, tu by musiała wejść. Dobra, to ja sobie to... Weszło. Wlazło tutaj, czy nie? No, tu się zastanawia, nie wiem, za... Dobra, tamten nie usłyszał na szczęście. Pyk. Czy to chłop tu idzie, czy... Nie, to chyba nie idzie tu chłop, to idzie ta. No, świetna pompa za 3, dobra, za 100. Idziemy do sejfu. Po potki i po wszystko. To mi będzie potrzebne, tak. Pyk, jeszcze amunicję do PMA. Prosił tak. O, pyk i pyk. Ale naprawdę nie ma amunicji do PMA, mam tylko 14. To się na tym zakończy. A bynajmniej mam... Ammo box nie ma. Ale bynajmniej mam fioletową pompę, widzowie. Trzeba się cieszyć z tego, co się ma. Dobra, pyk. Może jakieś ammo box. Ja słyszałem. Nie, to kruk po prostu. Dobra, tu jest Jonesy. Nie mam chyba ammo do PMA nawet. Dobra, to lecimy, widzowie, riftem do strefy. Tyle. Dobra. Ale strasznie daleko jest ta strefa, powiem wam tylko tyle, widzowie. O, pójdę jeszcze na ten domek, szybko go zlutuję i będę szedł do strefy. Może jakiś samochodzik gdzieś znajdę. O, wyeliminowano. No nie, może nie dolecę. Dobra, to trzeba najpierw tutaj. Tak trzeba, wiecie. Kurde, abym przeskoczył to.
Dobra, wyeliminowali mój cel, także muszę się już tam obawiać i go szukać. Dobra, pyk. O, idealnie amunicja. To od tego pragnąłem, widzę. Pyk, pyk. Tylko że nie jest jak zwykle amunicja do tego, co ja potrzebuję. Tu jest skrzyneczka, to sobie rozwalę, bo będę miał jeszcze metal. O, tu jest jeszcze... Dobra. No i teraz, o, tu jest jeszcze ammo do PM-ów. Metal. No i już jakoś mam trochę więcej amunicji. Dobra, i lecimy do zona. Bo jest... Ile jeszcze? 500 metrów. Dobra, wolałbym stąd nie spaść. Bo nie no, w sumie mam apteczki, ale nie chcę ich tracić. Dobra. Jeszcze widzę, przypominam, że jeśli ten odcinek się podobał, to nie zapomnijcie łapki w górę, subskrypcji na moim kanale i napisania komentarza. I jak te wszystkie trzy rzeczy zrobisz, to od razu weźmiesz udział w konkursie. Ogłoszę wyniki tak jakoś za tydzień w odcineczku, myślę. Kolejnym. Dobra, dwa fragi zrobione, nie jest tak źle. Słyszałem jakąś bitkę. O, tu jest amunicja. Tutaj nadal są ludzie. Nie ma już chyba nikogo. O, tu była choinka. O, tu leży PM pod choinką. Czy ja bym mógł... Dobra, nie biorę go. Nie będę tak oszukiwał. Dobra, radio trzeba... A ta strefa jak szybko już idzie, widzowie. Dobra, tutaj skok 102 metry. I lecimy. Gdzie ten gościu się tu strzela? Dobra, ja tam nie zważam na niego. Ach, tam do mnie strzela od pleców. No dobrze ci idzie, ziomek. O, tu kolejny. Patrzcie, widzę, nie? Tutaj się skampię. Jak on będzie szedł do zona, to go rozwalam, tak o. Bo on się z tamtym klepie. On będzie musiał tu przyjść. O, on ma Spidermana. A to mu to tak długo nie zajmie. Dobra, to jednak. No to cały mój misterny plan poszedł. Dobra.
Dobra, gdzie ten chłopek jest? Dobra, dostał za 34. Dostał za 25. Taki chętny do walki nie jest. Dobra, dostał za 54, krak. Dobra, trzeba go już rozjechać. Patrzcie, widzowie, co on miał. Złotą pompę i złotą broń kolejną. No przecież widzowie. Dobra, co ja tu wziąłem, widzowie? To nie to, to miało być tak. Dobra, bynajmniej miał amunicji trochę. Ale maców to on też za wiele nie miał. Dobra, siu. Robimy sobie siu i biegniemy do strefy. No a strefa jak zwykle mi dopisuje. Tu nie mam co w ogóle dyskutować z tym. Tam się jeszcze chłop jakiś pewnie klepie z kimś. No i tyle. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Ja już się z wami będę żegnał. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka.